Witam we Fleszu. Firma Blizzard rozpoczęła swoją imprezę BlizzCon od zapowiedzi Diablo 4, o czym plotkowało się od jakiegoś czasu. Nowe Diablo będzie w dalszym ciągu izometrycznym RPG-iem akcji o walce z siłami piekła. Twórcy zapowiadają obszerny, zróżnicowany i bardzo mroczny świat, sporo wyzwań oraz możliwość zmierzenia się z innymi graczami w PvP. Na razie zaprezentowano trzy klasy postaci: barbarzyńcę, czarodziejkę oraz druida. Co więcej, firma przywiozła na imprezę grywalne demo gry. Produkcja zmierza na PC, PlayStation 4 i Xbox One. Data premiery nie jest znana. Disco Elysium, jeden z bardziej ambitnych autorskich i udanych RPGów ostatnich lat, wyjdzie także na konsolach. Twórcy planują wypuścić konwersję w 2020 roku na PlayStation 4 i Xbox One. Pewnym wyzwaniem będzie obsługa gry padem, ale twórcy są przekonani, że opanowali tę sztukę. Dlaczego gra zasługuje na uwagę? To rozbudowana literacko gra o zmęczonym życiem policjancie, uwikłanym w intrygi świata, zderzającego retrofuturystyczną technologię z elementami fantastycznymi. Nie samym Diablo 4 żył BlizzCon. Blizzard zapowiedział szereg innych rzeczy. Przede wszystkim potwierdzono dodatek Shadowlands do World of Warcraft. W nim świat Azeroth zostanie rozdarty przejściem do tytułowych zaświatów. Dzięki temu będziemy mogli spotkać postacie z przeszłości uniwersum Warcrafta. Premiera dodatku w przyszłym roku. Kolejna ważna zapowiedź to oczywiście Overwatch 2. Główną nowością będzie treść PvE, czyli misje fabularne oraz misje z bohaterami. Wszystko to z trybem kooperacji. Ponadto gra będzie oferowała możliwość levelowania postaci, modyfikowania ustawień umiejętności, nowe tryby i mapy PvP, nowych herosów, podrasowaną grafikę. Blizzard zapowiedział też, że posiadacze pierwszego Overwatcha będą mogli grać w treść z dwójki z posiadaczami dwójki. Nowy dodatek otrzyma też Hearthstone wraz z trybem Auto Chess. Rockstar szykuje się do premiery Red Dead Redemption 2 na PC-tach. Pojawił się zwiastun premierowy i wypuszczono obrazki w rozdzielczości 4K. Firma Nvidia wyjaśniła przy okazji, że PC-towa wersja gry nie posiada obsługi ray tracingu. Tak czy inaczej ta westernowa opowieść wyjdzie na PC-tach 5 listopada na Rockstar Games Launcher i Epic Games Store. Wersja Steamowa pojawi się w grudniu.
I've heard tales of your kind which.
Wyjątkowo we Fleszu mówimy o serialu na podstawie gry, bo podobno Wiedźmin ma pewną skromną społeczność miłośników w niektórych rejonach kraju. Netflix wypuścił pełny zwiastun serialu, tym razem naprawdę soczysty i przy okazji ujawnił datę premiery. Wiedźmin pobije grę o Tron już 20 grudnia. To pobicie gry o Tron jest oczywiście nawiązaniem do pana Andrzeja Sapkowskiego, który wierzy w taki rozwój wydarzeń. Twórca Wiedźmina wziął niedawno udział w panelu na włoskiej imprezie Lucca Comics and Games. Płyną stamtąd prawdziwie złote cytaty. Od najmłodszych lat wiedziałem, że coś we mnie jest. Jestem znany na tłumaczy, bo mówię w 20 językach, ale nie węgierskim i fińskim. Jestem mistrzem gier wideo, ale w nie nie grałem. Każdy może czytać i pisać historię, ale nie każdy potrafi dobrze pisać i ja potrafię. Ego Andrzeja Sapkowskiego osiągnęło nowy poziom pokemonowej ewolucji.
Why not kill them?
Pojawiły się recenzje gry Death Stranding. Nawet mimo tego, że pełna wersja wychodzi dopiero za tydzień, wygląda na to, że Hideo Kojima dowiózł swoją wizję, choć nie ma tu pełnej zgody. Obok wielu maksymalnych ocen i tekstów opiewających w zachwyty, pojawiły się też bardziej stonowane głosy podkreślające, że obok świetnej wizji świata czy intrygującej fabuły są też miałkie elementy rozgrywki, w które opinie wierzyć? Ja tam oglądałem film Jordana na głównym kanale tvgry. A na Epic Games Store można odebrać za darmo Costume Quest i Somę. Soma dobra gra, polecam serdecznie od serca, depresyjna gra, idealna na jesień.